Hejka kochani, mam dla was wiadomość. Ym, Od dzisiejszego dnia, od dnia dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego o godzinie siedemnastej trzydzieści sześć ogłaszam ym, przestaję nagrywać na YouTubie, y, ponieważ wiem, jak dużo ludzi mnie hejtuje, wiem, jak dużo ludzi mnie nie chce na tej platformie, więc no jak tyle ludzi mnie nie lubi i mnie nikt nie chce na tej platformie, no to po prostu przestaję nagrywać. Dla moi, dla hejterów. Dla hejterów przesyłam to. Że to? Bo środków nie mogę. Dla moich kochanych fanów, czyli że dla was przekazuję to. Kocham was na życie, kochani. I nie wyobrażam sobie bez was życia, no ale muszę kończyć nagrywanie po prostu, bo ponieważ kolega zrobiła sobie nadzieję, że przez tych hejterów właśnie jak przez tych hejterów po prostu nie mogę po prostu nagrywać, bo cały czas mnie hejtują. Ale wiem, że jak są ze mną moi prawdziwi fani, to będą mnie wspierać. Więc jakby to by było na wszystko. Pa, pa. Kocham was.